W poprzednich wykładach poznaliśmy kartotekę dostawców. W tej części opowiem, w jaki sposób założyć kartotekę dostawcy w systemie. Mamy na to trzy sposoby. Pierwszym, bezpośrednio z listy klikamy przycisk nowy. Tworzy nam się czysta kartoteka dostawcy. W tym momencie dane jeszcze nie są zapisane w systemie. Dopiero jak wybierzemy i nadamy tej kartotece numer, te dane będą już widoczne w systemie. Możemy wybrać serię numeracji. Jeśli wybierzemy tutaj te trzy kropki, otworzy nam się dostępna lista serii numeracji dla dostawców. W tym przypadku mamy jedną. Jeśli chcielibyśmy więcej, możemy użyć relacji i powiązać inne serie z tą serią numeracji. Wtedy będziemy do wyboru mieli więcej. Ta seria dodatkowo ma ustawienie ręczna seria numeracji, co pozwala nam także ręcznie wpisać tutaj numer dostawcy. Podpowiemy numer dostawcy automatycznie, przejdziemy do następnego pola, system pobierze kolejny numer. Możemy użyć funkcji, która jest związana z polską funkcjonalnością. Pobierz dane z serwisów rządowych na podstawie numeru NIP. Użyję nazwy naszej firmy. Pobierz dane wykazu z podatników VAT. Mogę otworzyć listę kont bankowych dotyczącą białej listy. Mogę z tego miejsca zaktualizować konta bankowe dostawcy i tutaj mogę zaktualizować kartotekę dostawcy danymi z serwisów rządowych. Dane przeniosły się na kartotekę. Pozostaje mi jedynie ustawić dane dotyczące płatności i księgowania. NIP już mamy, grupy księgowe krajowe, waluta polska, czyli nie wybieramy nic, metoda płatności 14 dni i bank jako sposób płatności. Tak przygotowany kontrahent może zostać użyty już przy dokumentach.